Przed nami Niedziela Miłosierdzia, która inauguruje Tydzień Miłosierdzia. Słowa papieża Franciszka miłosierdzie to imię Boga, myślę, że jest i powinno być mottem nie tylko tego tygodnia, ale w ogóle całego chrześcijańskiego życia. Miłosierdzie ma imię Boga. Wielkie słowa papieża Franciszka, papieża, który o miłosierdziu mówi bodaj najwięcej spośród wszystkich papieży. Myślę, że papież przywołuje prawdziwe oblicze Boga, oblicze Boga miłosiernego. To oblicze, które z niewiadomych powodów jakoś znikło z horyzontu chrześcijańskiego, zniknęło z horyzontu myślenia o, o Bogu, jego srogie oblicze, jego sędziego, który będzie sądził ludzkie czyny, jakby przeważyło nad obliczem Boga miłosiernego. Ale to nie jest tylko kwestia pociechy naszej relacji do Boga. Miłosierdzie ma imię Boga, to jest wezwanie do chrześcijańskiego życia, ponieważ, jak powiedział Jezus, bądźcie miłosierni, tak jak Ojciec wasz jest miłosierny. Można z dumą powiedzieć, że Kościół katolicki w Polsce spełnia to wyzwanie, bardzo dobrze je realizuje, ponieważ jest organizacją, która poza strukturami państwa niesie Polakom, niesie całemu społeczeństwu pomoc największą. Nie miejsce tutaj, żeby wyliczać różnego rodzaju dzieła charytatywne, dzieła miłosierdzia. Ważne, że pandemia, która wszystkich nas no, jakoś wbiła w, w, w pewną konsternację i smutek, no, ujawniło również ogromne, ogromne połacie dobra i to, co się w tej chwili w Polsce dzieje, jest tego wspaniałym przykładem. Rzecz trzecia, myślę, że bardzo warto przypomnieć, iż papieskie przesłanie, przesłanie papieża Franciszka, jeśli chodzi o wizytę w Polsce przed paru laty, brzmiało: błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. I papież przypominał nam wówczas, że skrzywdzony, ubogi, bezdomny, bezradny, w różny sposób osamotniony, to jest nasz Bóg. W tych ludziach, powiadał papież, spotkacie Pana. W tych ludziach dotkniecie waszego Boga. I to jest przesłanie, które powinno towarzyszyć chrześcijańskiemu życiu nie tylko w tym okresie niedzieli i tygodnia miłosierdzia, ale w każdym czasie. A więc z jednej strony miłosierdzie ma imię Boga i z drugiej strony realizacja tego przesłania. Czyńcie tak, jak wasz miłosierny Ojciec. Bądźcie miłosierni, tak jak wasz Ojciec był miłosierny. Pandemia odkrywa przed nami, i nie tylko pandemia, ogromne możliwości, zarazem ogromne potrzeby. W związku z tym jest to wielki sprawdzian chrześcijańskiego życia. Nie celebry, nie obchody, ale mój bliźni, w którym mogę spotkać Boga. Ciągłe nasze wyzwanie.